Witam wszystkich.
Dzień dobry. <laughs> To znowu my po małej przerwie, można tak rzec. Trochę się nam tutaj zazieleniło jak co roku. No i co? Mamy kolejne petardki do testu, jak to my. Musieliśmy coś wykopać ze swojej kopalni, jaskini. Takie korsarze mamy od Komety. sto sztuk w opakowaniu, kod produktu P dwanaście zero trzy A. Tak to wygląda. Tak to kiedyś wyglądało, no bo obecnie takich petard już nie ma. To jest już traktowane jako retro test. Więc no, Kometa jako producent. No i instrukcja obsługi jest w języku polskim, kategoria rzekomo druga. Dwa razy huk, czyli mamy podwójną, e, boże, podwójną, e, petardę, która ma podwójny huk. No i co? No i tyle. Wyrób dopuszczony do nabywania bez pozwolenia i koncesji. Produkcja chińska. I tyle. Jak to wygląda z bliska? W następujący sposób. Boom. Korsarz, podwójny huk. Taka wersja. O, no prawie fabryczne opakowanie, tylko tu trochę myszki były, zjadły trochę. I tu mamy rzekomo Tropic Fire, więc nie wiem, czy to są w ogóle te petardy. <laughs> Nie wiem. Ale okej. Wszystkie takie są?
Tak.
Wszystkie. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, mieszanka?
No, tropik, tak.
Nie. Więc chyba to nie są te petardy, ale no... Cóż. Bo tu powinna być kometa. Ale no. Dobra, zobaczymy. Czy to będzie w ogóle podwójna? A, zapalniczka jeszcze jakaś by się przydała. Pierwsza lepsza. No, zobaczymy. Pierwsza sztuka.
Faktycznie.
Dwa strzały, ale no nie wiem.
Nie skłamczyli.
Tu jest Tropic, tam jest kometa. Nie wiem. Tropic Fire. To są rosyjskie petardy. Albo tak kiedyś robili. Siara gryzie.
No, ale chociaż, chociaż plus, że, że, że wypalają, tak?
No. Który to rok? Nie wiem. Jaka gramatura? Nie wiem. Ale no.
Fakt, faktem, że są fajne, głośne.
Kiedyś to było. <laughs> No obecnie też produkują petardy dwustrzałowe, ale to właśnie nie jest to samo. Już nie ma napisów. Jak teraz tutaj. No, szkoda. No bo wolty są zielone, czerwone. No i właśnie zielone były jednostrzałowe, czerwone były dwustrzałowe, jeszcze były trzystrzałowe z szarą szatą graficzną. X P dziesięć siedemnaście chyba. No.
Więc
Okej.
ja nabyłem bez folii, więc możliwe.
O, to nie ma zapalniczki.
Aha, no okej. No dobra, uciekaj. Wystarczy jedną odpalić i się to wszystko zajmie. Ale głośno.
Właśnie.
Kurde. W sumie dwa miesiące bez nagrywania. <laughs> Ponad.
W sumie, w sumie tak. Mamy po deszczu, dlatego kręcimy u nas, bo teraz sucho, dlatego nie kręciliśmy. Wczoraj padało całą noc, przez dzień, dlatego dzisiaj mamy kręcimy, bo jest wilgotność dość spora.
No.
To by było na tyle, my się z wami żegnamy.
Taki szybki, krótki test, który nawet dzisiaj wpadnie, a dzisiaj jest który?
Tak.
Kwietnia? dziewiętnasty, sobota, więc pozdrawiamy osoby, które to właśnie oglądają tego dnia. <laughs> No i wszystkich naszych widzów.
Tak, wesołych, tak i wesołych świąt.
No, wesołych świąt, cześć!